Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was kolejną recenzję, także wracamy z serią recenzji. Jest to poradnik Dawida Mazura, Lampy błyskowe w fotografii. Jest to poradnik osoby, która jest zawodowym fotografem ślubnym i jest to wykorzystanie lamp błyskowych głównie w fotografii ślubnej, ale nie tylko, bo cały poradnik pokazuje też przykłady portretowe, jak również produktowe, ale o tym oczywiście wszystko powiem jeszcze. Cały poradnik jest dostępny na stronie Dawida, linki oczywiście są wszystkie w opisie. Od razu tylko za, tutaj chciałbym powiedzieć, że Dawid udostępnił mi ten kurs, ja go nie kupiłem, także jeżeli myślicie, że tu jest jakaś teraz, nie wiem, sponsoring czy coś, to, no to weźcie pod uwagę, że nie zapłaciłem za ten kurs. Mało tego, on był, recenzja ta jest stworzona na prośbę moich patronów, a Dawid nawet dla moich patronów przygotował specjalną zniżkę na kurs, także jeżeli chcecie kurs wyłapać o dziewięćdziesiąt złotych taniej, to też możecie dołączyć do moich patronów. Także nie przedłużając, przejdźmy do całej recenzji. Kurs składa się z... Tu, <laughs> ciężko to określić, bo podstawowy kurs składa się z trzech części, ale poza kursem dostajemy jeszcze materiały dodatkowe, także e, cały materiał składa się z dwóch części, z kursu i materiałów bonusowych, a sam kurs składa się z trzech części. O, tak można to nazwać. I w pierwszej części Dawid pokazuje nam, e, jakiego sprzętu używa. Tutaj jest taka techniczna strona bardziej tej fotografii, w sensie takim, że omawia sprzęt, jakiego używa dokładnie, podaje konkretne modele lamp, co tutaj z tym mam zawsze problem, dlatego że ja w swoich poradnikach staram się niby mówić o lampach tak jakby bezosobowo, bo lampy się szybko zmieniają, ale z drugiej strony Dawid po prostu mówi o lampach, które używa, także to też jest plus, zwłaszcza że te lampy są mega tanie, ale też jest fajne, co można tutaj wychwycić, że Dawid używa dwóch systemów, tak jak e, dużo osób stara się ujednolicić system błyskowy, tak Dawid tutaj sobie go rozdzielił, co też uważam za dosyć ciekawe podejście, dlatego że w sumie na sali rzeczywiście potrzebne są inne wymagania sprzętowe niż na przykład w plenerze, także tutaj nawet rozgraniczenie takiego typowego systemu, żeby nie mieszać ich, może być korzystne dla niektórych, ale to jest oczywiście indywidualne podejście. Tutaj Dawid Wam po, po prostu przedstawia w kursie dokładnie, jakiego sprzętu używa. W pierwszej tej części też mówi, jak rozmieszcza lampy podczas fotografowania na sali, dlaczego tak rozmieszcza i to jest później poparte wieloma przykładami. I tutaj Dawid też wspomina, że chyba oma- będzie omawiał ponad sto zdjęć, co mi się wydało dosyć dziwne, jak czy, myślałem, że się przesłyszałem, ale w tej drugiej części tam naprawdę jest kupa zdjęć, także nie wiem, czy to jest ponad setka, ale całkiem możliwe. W każdym razie tutaj w tej pierwszej części Dawid też tak dosyć pro, w prosty sposób mówi o tym, jak ustawia sprzęt, jak zacząć błyskać, także jest to Poradnik taki e, dosyć prosty, dla w sumie powiedziałbym, że prawie każdego, dlatego że nie trzeba mieć tutaj nie wiadomo jak zaawansowanej wiedzy, żeby błyskać, a jak mamy wiedzę, no to wiemy w, w prosty sposób się dowiadujemy, jak Dawid pracuje z lampami. Także e, dosyć fajny, bardzo uproszczony tutaj przekaz. Jeżeli byście chcieli mega dużo wiedzieć o technicznej stronie błyskania, synchronizacji lamp i tak dalej, to może to niekoniecznie jest ten tutorial, ale jeżeli chcecie w prosty sposób przedstawione, jak błyskać i też oczami Dawida, jak on to robi, oto tutaj jak najbardziej jest to bardzo fajny tutorial. I po pierwszej części takiej bardziej teoretycznej przechodzimy, znaczy w sumie cały tutorial nie ma powiedzmy praktycznej części takiej typowo nagranej krok po kroku zapisu sesji, ale drugi rozdział je, i w sumie też trzeci są to bardziej praktyczne wskazówki, bo ta teoria gdzieś tam już zostaje w tym pierwszym rozdziale, ale drugi rozdział podzielony też na, w sumie druga część podzielona powiedzmy na trzy rozdziały, pokazuje już e, typowe przykłady z Dawida portfolio, konkretnych zdjęć i jak on je wykonał, jak on je wyświetlił. Pierwszy rozdział to są gołe lampy, także bardzo fajnie pokazuje tutaj, że nie potrzeba nie wiadomo jak dużo modyfikatorów, żeby stworzyć bardzo fajny klimat i tutaj jest bardzo dużo przykładów zdjęć z sali podczas zabawy. Także jeżeli się zastanawialiście, jak na przykład świecić na sali, jeżeli macie swój pierwszy ślub i chcielibyście trochę pobłyskać na sali, to tutaj jest bardzo fajne pokazane na wielu, naprawdę wielu przykładach, bo nie wiem, czy tutaj w tych trzech y, częściach naprawdę jest chyba ponad sto zdjęć umówionych, ale Dawid po prostu szybko pokazuje na ekranie jakieś swoje zdjęcie. Obok jest diagram oświetleniowy, mówi, gdzie były lampy, nie podaje mocy lamp, co jest bardzo fajne, bo moc lamp tak naprawdę nie ma znaczenia, dopóki nie wejdziemy w warunki, które mamy. Także tutaj takie E X I F samego aparatu ok, bo tutaj Dawid często tłumaczy, dlaczego użył takich na przykład ustawień aparatu, ale jeżeli chodzi o same lampy, to tak naprawdę tego nie ustawimy z pamięci, to musimy ustawić na żywo już w czasie sesji. Także to jest też spoko, że w sumie nie ma tam nie wiadomo jakich zapisów, zresztą tego się nie da z E X I F-a powiedzmy wyciągnąć. W każdym razie tutaj też w tej części jest mega dużo przykładów na sali z różnymi ustawieniami wspomnianymi też na tej, z tej pierwszej części, jak Dawid oświetla salę, ale też z różnymi wariacjami i wytłumaczone, dlaczego Dawid właśnie na przykład w pewien sposób grupuje lampy i jak tego używa, żeby uzyskać odpowiednich efekt, uzyskać odpowiednie efekty. Także tutaj jest bardzo fajnie to wytłumaczone.
Później w drugim rozdziale tej drugiej części, tak jakby, Dawid przechodzi do mocniejszych lamp w plenerze już. Tam głównie jest jedna duża, mocna lampa albo jakaś mniejsza plenerówka, taka bateryjna, bo pierwsza część głównie skupiała się powiedzmy na sali z tam różnymi wyjątkami i były to gołe lampy bez modyfikatorów. Druga pokazuje mega dużo przykładów właśnie z pleneru, jak fajnie oświetlać dużym modyfikatorem, mocną lampą. Tutaj oczywiście wchodzi w grę już H S S, dlatego też mocniejsza lampa, bo tutaj dużo zdjęć jest wykonanych też za dnia. I bardzo mi się podoba tutaj w zdjęciach Dawida balans między światłem błyskowym a zastanym. Ja bardzo lubię tego typu zdjęcia, bo one są bardzo naturalne. Na niektórych czasem na przykład nie widać, że to jest błysk, gdybyśmy takie wyrwali po prostu z kontekstu, ale jak Dawid oczywiście to omawia, to wszystko jest jasne, co gdzie było ustawione, także to też jest bardzo, bardzo fajny, taki bardzo fajne przykłady tutaj Dawid daje. I ja osobiście Dawida kojarzę z takich zdjęć e, często oświetlanych od tyłu, które pojawiają się w pierwszej części chyba tutorialu, chociaż też w trzeciej. <laughs> Mówię tutaj, znaczy w pierwszym rozdziale drugiej części albo w trzecim rozdziale e, takich zdjęć, gdzie jest para młoda oświetlona właśnie kontrowo. Tutaj są różne przykłady. E, ten, tem- ten temat jest też często oklepany, tak? Ten zdjęcia w deszczu oświetlane od tyłu, żeby wszystkie krople było widać. To się bardzo często przejawia u wielu fotografów ślubnych. Jest to czasem nawet kiczowate, takie jak ceglana ściana po prostu i portrety na tle cegły. Natomiast ja kojarzę z Dawida tego, że on konsekwentnie używa tej techniki w bardzo kreatywnych i fajnych miejscach. Także nie są to tylko oczywiście zdjęcia w deszczu, ale też w różnych innych e, sytuacjach. I to mnie też zawsze przyciągało do portfolio Dawida, że ten błysk jest używy-, używany konsekwentnie, fajnie zbalansowany i dosyć kreatywnie. Także ja bardzo lubiłem zawsze właśnie portfolio Dawida i się cieszę też, że mogłem ten kurs obejrzeć. I w drugiej części, w drugim rozdziale tego, <laughs> tej drugiej części jest właśnie dużo też pokazane z tych dużych modyfikatorów, fajne balanse, też pokazane przykłady, jak używać lamp z przeszkadzajkami, czyli z takimi gobo. Naprawdę jest mega dużo fajnych przykładów. Tutaj w tej, w tej części tutorialu Dawid po prostu siedzi i pokazuje nam zdjęcie za zdjęciem z diagramem, także naprawdę dużo inspiracji można z tego też wyciągnąć. Takie są to gotowe przepisy na fajne zdjęcia, ale z takim zastrzeżeniem, że nie podaje się dokładnych ustawień mocy lampy i tak dalej, tylko po prostu mamy to, tą świadomość, że trzeba trochę pokombinować, żeby takie zdjęcie zrobić, ale Dawid tutaj pokazuje, jak on to ustawia, żeby taki fajny efekt osiągnąć. Także Bardzo fajne. A trzeci rozdział tej drugiej części omawiania zdjęć, bo tutaj zamykamy się cały czas w tej drugiej części <laughs> całego tutorialu, skupia się głównie na modyfikatorach firmy Magmod. Ja o tych modyfikatorach bardzo dużo słyszałem i ogólnie często się to pojawia, zwłaszcza teraz wyszła druga wersja niektórych tych modyfikatorów plus softboxy inne ciekawe. I zawsze mnie one interesowały, nigdy nie widziałem tak w użyciu. I w sumie sam softbox mnie nigdy nie interesował, ale tutaj Dawid bardzo dużo przykładów pokazuje z MagBeama, takiego, takie nasadki z soczewkami frenelowymi, które skupiają odpowiednio światło i które umożliwiają rzucanie wzorów, co mi się mega podobało. Szkoda, że po prostu teraz to jest ciężko dostępny ten zestaw, bo od razu chciałem go kupić, jak zobaczyłem ten tutorial, także nie wiem, czy <laughs> Dawid jest jakimś ambasadorem Magmoda, ale powinien być, bo jego przykłady zdjęć są mega fajne na pokazanie możliwości tych, tych modyfikatorów. Także tutaj ta część skupia się na konkretnych modyfikatorach i e, tak naprawdę jeżeli ich nie mamy, to często możemy nie uzyskać podobnych efektów, bo czasami są to naprawdę takie na przykład spotlighty, że jest kółko światła, czego nie uzyskamy niczym innym jak rzeczywiście optycznym e, modyfikatorem. Chociaż tutaj to też nie jest tak idealne jakościowo jak na przykład te nasadki z obiektywami doczepionymi, takimi mega gobo, ale tutaj bardzo fajnie tutaj to wygląda i Dawid mega dobrze tego używa. I w trzeciej części już całego tutorialu Dawid pokazuje na trzech bodajże przykładach swoich zdjęć cały proces tworzenia danego kadru. Jest to, są to po prostu surowe pliki, które wykonywał podczas sesji, jak się przygotowywał do kadru, że brał pomiar ekspozycji światła zastanego, później dodawał błysk, w którym miejscu go zmieniał, jak go zmieniał, e, jakie żele używał. Ogólnie też jest trochę w tym tutorialu właśnie powiedziane o żelach, jak się bawić balansem bieli, także naprawdę dużo jest informacji o błyskaniu lampą w plenerze, w pomieszczeniach, z kreatywnym wykorzystaniem koloru, z różnymi modyfikatorami, także jest to bardzo taki kompletny zarys różnych przykładów błyskania, czasem z jedną, czasem z wieloma lampami, popartymi właśnie fajnymi diagramami i opisami konkretnych zdjęć. Także to mi się bardzo fajnie oglądało. Tych przykładów jest mega dużo. Czasem przewijałem sobie, bo się na przykład rozproszyłem i ominęły mnie trzy zdjęcia w pięć minut. <laughs> Także jest naprawdę chyba ponad setka tych ujęć. Całościowo jest to bardzo fajny materiał, taki e, teoretyczny z tego względu, że Dawid po prostu siedzi przed komputerem i nam to opowiada. To nie są zapisy z żywych sesji, ale jest na tyle dużo fajnych, praktycznych przykładów, że można to potraktować jako bardzo praktyczny poradnik. I teraz każdy film, każda część jest na osobnej stronie i ma pod sobą sekcję komentarzy, także Tutaj możemy też zadawać Dawidowi pytania do konkretnych elementów danej, danego filmu, ale dostajemy też bonusowe materiały, które są na bieżąco jakoś tam dokładane. Nie wiem, czy będą jeszcze dokładane, czy z jaką częstotliwością są one dokładane, ale było tam bodajże, były tam cztery czy pięć filmów. Jeden to był taki zapis z live view aparatu z sesji produktowej. Bardzo ciekawy, całkiem w ogóle oderwany temat od ślubów, ale wciąż w takim środowisku błyskowym, także jest to pasujący materiał tutaj. I Dawid pokazuje na bieżąco, na przykładach, po prostu ma zapis aparatu bezlusterkowego swojego Sonego na jakimś rekorderze, chyba Atomosie Ninja, że widzimy cały proces tworzenia, podglądy zdjęć i wszystko, także bardzo fajny taki jakby backstage z komentarzem. Później są dwa filmy, zapisy ze ślubu. Tutaj Dawid też podpiął sobie rekorder do aparatu i nagrał trochę materiału z, z takiego prawdziwego ślubu, na którym był. I widzimy właśnie tutaj też konkretne sceny, jak się Dawid ustawia, jakiego obiektywu używa. Czasem pokazuje też manualne obiektywy, jakich używa, czy też tilt shifty. Opowiada o, o tym na bieżąco, także jest bardzo taki kompleksowy komentarz do całego backstage'u i mamy tutaj aż dwa takie materiały po tam kilkadziesiąt minut, także bardzo, bardzo fajne. I jeden materiał to jest zapis live'u, gdzie Dawid opowiada o tym, jak fotografuje na sali i przy stolikach. Znaczy niekoniecznie na sali, na parkiecie, tylko przy stolikach tak na zewnątrz parkietu i opowiada, dlaczego tak, a nie inaczej to robi. I jest to też bardzo fajny przykład, opis z takich zdjęć z przykładami. Także całościowo materiał ten podstawowy ma tam około chyba trzy godziny, a łącznie z tymi bonusowymi materiałami miałby chyba z sześć prawie. I jest to naprawdę fajny przykład takiego tutorialu z mega dużą ilością takich jakby gotowych przypisów, przepisów na zdjęcia, inspiracji i właśnie takich praktycznych wskazówek. Jest konkretne zdjęcie i powiedziane, jak ono zostało oświetlone, dlaczego tak w ten sposób. Na przykład są też pokazane zdjęcia przed i po przestawieniu lampy, że na przy-, tutaj Dawid często ogranicza swój błysk do samego parkietu i pokazuje przykłady na przykład źle ustawionej lampy i później przestawionej lepiej. Także jest to naprawdę fajny, praktyczny poradnik. Niedrogi, bo cena chyba dwieście pięćdziesiąt złotych, czy dwieście czterdzieści dziewięć standardowa. Tak jak wspomniałem, Dawid przygotował ofertę dla patronów, także tam Patronite. <laughs> I polecam. Gorąco polecam, bo jest naprawdę warto. Pomimo takiego na przykład niedosytu, y, rzeczywistych sesji, nagrania z rzeczywistej sesji, takiego przykładu na przykład, y, zapisu, jak użyć konkretnego modyfikatora już na miejscu, chociaż jeden taki materiał by się przydał, gdzie Dawid pokazuje z modelką na przykład użycie, tak Wynagradza to na przykład tym drugim rozdziałem, który pokazuje mega, mega dużo przykładów, jak właśnie oświetla swoje zdjęcia. Także jest to fajne, taki reverse engineering, czyli rekonstrukcja zdjęć, które już wykonał. Jest tego mega dużo, także jeżeli takie coś Was interesuje, to naprawdę gorąco polecam ten tutorial, bo tutaj jest mega dużo wiedzy i przykładów. Jeżeli miałbym się czepiać, to montaż może troszeczkę był, mógłby być lepszy, bo są momenty, kiedy Dawid chrząka, kiedy coś się tam pomylił w przewijaniu i nagle jest jakieś cięcie, ale to tak naprawdę nie wpływa na odbiór całości, po prostu są to takie elementy, gdzie ja tworząc też materiały tego typu wiem, jak to jest denerwujące, jak to zostawię albo pominę coś i wiem, że edytując można wybrnąć z takiego czegoś, z takich wpadek, także tutaj to by było jedyne takie coś, co mógłbym się przyczepić. A tak poza tym to gorąco polecam, jeżeli rzeczywiście chcecie troszeczkę się dowiedzieć, jak błyskać, znaczy troszeczkę, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak Dawid błyska na sali, ale to też nie jest poradnik, jak fotografować jak Dawid Mazur, tylko jest to poradnik, jak używać lamp błyskowych w różnych sytuacjach, bo jest to dosyć ogólny poradnik i to mi się w tym tutorialu właśnie podobało. Także polecam. Sprawdźcie linki w opisie, zostawcie tam Dawidowi jakieś lajki na, jeżeli go jeszcze nie znaliście, to zapoznajcie się z jego twórczością, też linki zostawię w opisie. I to by było na tyle. Dzięki bardzo za poświęcony czas i do usłyszenia lub do zobaczenia następnym razem. Hej!